Często zdarza się, że piłkarze, którzy odchodzą z United, następnie mają nieco prościej. Świetnym przykładem jest Antony, ale też Marcus Rashford, czyli piłkarz, który w zimę odszedł właśnie z Old Trafford i przeniósł się do Aston Villa i wydaje się, że na Villa Park staje się jednym z ciekawszych zawodników właśnie w całej lidze. W czym jest najlepszy? Co się zmieniło w grze samego Anglika oraz przede wszystkim jaka jest jego przyszłość? O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim zachęcam oczywiście do pozostawienia swojej opinii w komentarzu. Dajcie znać, co Wy sądzicie o Rashfordzie, bo w wielu przypadkach właśnie, kiedy on jeszcze był w Manchesterze United, można było usłyszeć takie zdanie, że to jest piłkarz mimo wszystko zepsuty, że podpisał nowy kontrakt, a następnie znacznie spuścił z tonu, że te jego występy właśnie po podpisaniu nowej umowy już nie stały na aż tak wysokim poziomie. I to jest jak najbardziej prawda, natomiast też atmosfera, jaka wytworzyła się nie tylko wokół United, ale też wokół Rashforda, który właśnie był po części taką niespełnioną obietnicą dla wielu fanów United, też jako wychowanek, to wiązało się z bardzo toksycznym klimatem, który stworzył się wokół Rashforda, a jako że United musiało szukać cięć kosztów, a Rashford też jest wychowankiem, czyli czystym profitem dla klubu, ten piłkarz opuścił Old Trafford i wydaje się, że w Aston Villa właśnie będzie w przyszłości, bo aktualnie jest tylko na wypożyczeniu. Niemniej jednak, niezależnie od tego, gdzie skończy Marcus Rashford, warto spojrzeć na kilka aspektów jego występów, które w ostatnich tygodniach uległy zmianie. I to uległy zmianie jak najbardziej na plus. Po pierwsze to są oczywiście minuty, to znaczy tak jak możecie zauważyć, właśnie Rashford pod kątem minut ostatnio zaliczył swój pierwszy mecz od bardzo długiego czasu, od bodajże października, kiedy to zagrał 90 minut, to było w meczu 1/8 finału Champions League z Brugią. Poza tym czasem zdarzało się, że zaczynał mecze od pierwszej minuty, jak choćby z Liverpoolem, jak choćby z Cardiff, a czasem też wchodził z ławki. Natomiast to, co jest najciekawsze, wydaje się właśnie w kontekście Rashforda, to jest to, jak jest wykorzystywany w Aston Villa, bo nawet jeśli w United to był piłkarz, który teoretycznie był skrzydłowym, ale moim zdaniem to był domyślnie boczny napastnik, piłkarz, który zaczynał powiedzmy w bocznym sektorze, a następnie schodził bliżej światła bramki, co zresztą świetnie widać było w sezonie 22-23, gdzie Rashford był najlepszy właśnie w swojej karierze pod kątem strzelonych goli. To właśnie wtedy wydaje się, że Erik ten Hag odblokował tego najlepszego Rashforda. W tym sezonie w Aston Villa po części Emery wykorzystuje go w sposób podobny, ale do nieco innych celów. To znaczy Marcus Rashford właśnie w najlepszych sezonach w United moim zdaniem był bardzo mocno związany z Luke'em Shawem, to znaczy ze swoim lewym obrońcą, z lewym obrońcą, który często wykonywał dość charakterystyczne ruchy, które możecie zauważyć choćby na tej grafice. To jest tak zwany underlap, to znaczy właśnie taki obieg bocznego obrońcy po wewnętrznej, który często zabiera Rashfordowi w tym przypadku, czyli skrzydłowemu, piłkarza przeciwników i pozwala mu zyskać powiedzmy pół sekundy czy sekundę, żeby złamać z piłką do środka, a następnie żeby też napędzić się przed wykonaniem zwodu. Żeby podać też Wam przykłady z samego boiska, zwróćcie uwagę choćby na Liverpool, który właśnie często choćby w postaci Andy'ego Robertsona taki właśnie ruch wykonuje, zabiera skrzydłowemu tym samym przeciwnika i nie inaczej było w najlepszych momentach moim zdaniem Rashforda w United, kiedy to Luke Shaw, tak jak choćby w meczu z 2021 roku przeciwko Manchesterowi City, też atakował tę przestrzeń po wewnętrznej. Tak jak widzicie, wtedy Rashford był ustawiony nieco szerzej, a następnie Shaw właśnie przebiegał przed nim i w taki sposób gwarantował Rashfordowi więcej czasu, kiedy ten piłkę otrzymał. Dlaczego to jest aż tak istotne? Dlatego, bo dość często właśnie Rashford występuje, nie chcę mówić, że w drugim garniturze Aston Villa, natomiast na ten moment ciężko jest moim zdaniem mówić o takim pierwszym klasycznym składzie, właśnie gdy mówimy o zespole, który występuje w europejskich pucharach. To oczywiście wiąże się z rotacją, a to także oznacza, że choćby na lewej obronie czasem występuje Luca Digne, a czasem występuje Ian Maatsen. I to także właśnie oznacza, że choćby w meczu z Cardiff przeciwko walijskiemu zespołowi w FA Cup bodajże 2-3 tygodnie temu, tak jak możecie zauważyć, już w trzeciej minucie Maatsen był bliżej osi boiska, a następnie gdy dostał piłkę i podał ją do Rashforda, wykonał właśnie takie wbiegnięcie przed Anglikiem. Dlaczego warto o tym mówić? Dlatego, bo Marcus Rashford jest wykorzystywany w nieco inny sposób przez Emery'ego, aniżeli był w każdym z poprzednich etapów swojej przygody z piłką. Co mam na myśli? Zwróćcie uwagę choćby na najlepszych piłkarzy pod kątem tworzenia sytuacji od momentu przejścia Rashforda właśnie na Villa Park. Tak jak widzicie, nawet jeśli Rashford zaliczył w Premier League wcale nie aż tak dużo minut na tle całej tej listy, stworzył on szansę o wartości największej pod kątem oczekiwanych asyst, to znaczy jak jakościowe są właśnie szanse, które tworzysz. Tutaj Rashford jest zdecydowanie najlepszy. Co więcej, we wspomnianym meczu z Cardiff Rashford po raz pierwszy właśnie od kiedy w ogóle gra w piłkę i od kiedy zbierane są takie statystyki, stworzył 6 szans w jednym spotkaniu, a to także pokazują inne liczby, to znaczy patrząc na asysty oczekiwane Marcusa Rashforda w przeliczeniu na mecz sezon po sezonie, tak jak możecie zauważyć, ten czas w United to jest zazwyczaj dość podobny poziom właśnie tej metryki. Gdy mówimy o tym, jak to wygląda w Aston Villa, oczywiście przez małą liczbę minut mimo wszystko jest to dość mocno podwyższone, niemniej jednak faktem jest, że skok jest bardzo, ale to bardzo duży. I nie inaczej jest pod kątem innych metryk, to znaczy choćby gdy mówimy o podaniach progresywnych właśnie otrzymanych przez Rashforda, tak jak możecie zauważyć, on częściej dostaje piłki zdobywające, on częściej dostaje piłki, które zwyczajnie napędzają akcję. Nie inaczej jest choćby gdy mówimy o stworzonych sytuacjach przez samego Anglika. Tak jak można zauważyć, znów jest to wynik zdecydowanie lepszy niż w jakimkolwiek z poprzednich sezonów, za to też dużo mniej razy angażuje się on w to, aby w ogóle piłkę właśnie zagrać w strefę ataku. Czyli Rashford powiedzmy ma nieco bardziej Specyficzną rolę, nieco dokładniejszą, która skupia się tylko na tym, żeby dostać piłkę zagraną zdobywająco, żeby właśnie dostać piłkę w strefie ataku, a następnie stworzyć szansę. Kończąc już wątek liczbowy, to co jeszcze można dostrzec, analizując rozmaite liczby związane z Rashfordem, to jest fakt, że po pierwsze dużo częściej dośrodkowuje piłkę, tak jak możecie zauważyć, to jest skok bardzo, to bardzo znaczący i nie inaczej jest choćby, gdy mówimy o udziale Rashforda pod kątem shot creating actions w przeliczeniu na mecz. Oczywiście Rashford właśnie w United już moim zdaniem w ostatnim sezonie pokazywał, że poniekąd dostosowuje się choćby do Hojlunda. W meczu z Brighton widać było, że ta współpraca powiedzmy jakoś się rodzi, natomiast nigdy nie była w stanie ona w 100% odpalić. Gdy mówimy o tym, co aktualnie jest w Aston Villa, to jest to, że Rashford stał się zwyczajnie piłkarzem, który tworzy bardzo dużo sytuacji. Zatem pytanie, w jaki sposób do tego dochodzi. I tutaj moim zdaniem warto skupić się na Unaiu Emerym, to znaczy szkoleniowcu, który na ogół jest bardzo dobrze przygotowany do tego, z kim ma pracować i w jaki sposób ma pracować. To jest ktoś, który nawet jeśli ma analityków w swoim sztabie, i tak ma swoją analizę, przeprowadza swoją analizę przeciwnika i jest de facto pracoholikiem, a to wszystko, żeby właśnie porównać swoje obserwacje z obserwacjami swoich współpracowników, w związku z czym nic u Emery'ego nie jest przypadkowe. A to z kolei także oznacza, że Aston Villa jest jednym z najbardziej powtarzalnych klubów w całej Premier League, zwłaszcza pod kątem tworzenia sytuacji. To znaczy moim zdaniem to jest mimo wszystko cecha tych najlepszych zespołów, że są w stanie tworzyć powtarzalne sytuacje w samym polu karnym i nie inaczej jest, gdy mówimy o właśnie Rashfordzie oraz o sposobie jego wykorzystania przez Unai Emery'ego. Tak jak już podawałem ten przykład z trzeciej minuty w meczu z Cardiff, zwróćcie uwagę na to, co działo się później w tym samym spotkaniu. W czwartej minucie można było mówić o dokładnie tym samym zachowaniu Maatsena, o właśnie obiegu od wewnętrznej. W szóstej minucie Maatsen znów podał piłkę do Rashforda i znów był w stanie wykonać ten sam ruch i tutaj, tak jak możecie już zauważyć, Asensio domagał się futbolówki. Nawet jeśli wtedy jej nie dostał, no to 10 sekund później Rashford otrzymał piłkę w podobnym sektorze i tym razem wrzucił piłkę na dalszy słupek, gdzie pewnie gdyby Leon Bailey użył prawej stopy, byłby gol. Zresztą w 24 minucie tego spotkania było podobnie i nie inaczej było także po przerwie, gdzie właśnie znów Maatsen podaje piłkę i Rashford miał więcej przestrzeni, tym razem na oddanie strzału. Wtedy jeszcze tego gola nie było, natomiast to też warto docenić, że właśnie często te schematy, właśnie gdy mówimy o Aston Villa, o tym jak tworzą sytuacje, są dość powtarzalne i to także ostatecznie prowadziło do tego, że Rashford finalnie w polu karnym mógł znajdować się w dość korzystnych sytuacjach, a także koniec końców był w stanie atakować przestrzeń za plecami, czyli coś, co jest jego najmocniejszym, wydaje się, atutem i zaliczył w ten sposób asystę do Marco Asensio. Zresztą nie inaczej było, gdy mówimy o spotkaniu 1/8 finału w Champions League, gdzie znów ten atak przestrzeni wykonany właśnie z tej pozycji powiedzmy skrzydłowego, czy właśnie bocznego napastnika tuż spod linii zagwarantował Aston Villa czerwoną kartkę wywalczoną właśnie przez Marcusa Rashforda po tym, jak został on sfaulowany, gdy wychodził już sam na sam z bramkarzem.
Ten schemat tworzenia sytuacji przez Aston Villa był także widoczny nawet w debiucie właśnie Rashforda w barwach The Villans, to znaczy wtedy w meczu z Tottenhamem podał piłkę Luca Digne do Rashforda i niezależnie właśnie od tego, kto jest bocznym obrońcą, choć wiadomo, że Digne ma nieco większe inklinacje do tego, żeby obiegać Rashforda po zewnętrznej, to mimo wszystko w tej sytuacji też właśnie wykonał podobny ruch, z czego zresztą Aston Villa wywalczyła sobie rzut rożny. Zatem podsumowując, Rashford zmienił się w Aston Villa, albowiem ma inną rolę niż w United. Nawet jeśli pozycją, powiedzmy, nie różni się to aż tak bardzo, to w Aston Villa, nawet jeśli wciąż atakuje przestrzeń za plecami przeciwnika, to jest skrzydłowym, który mimo wszystko ma bardziej tworzyć szanse właśnie poprzez, powiedzmy, swoje dośrodkowania, aniżeli wchodzić w pojedynki i także szukać takiej gry jako typowy boczny napastnik. A to wszystko odbywa się także za sprawą powtarzalnych ruchów właśnie bocznych obrońców, tak jak to choćby było nawet w ostatnim meczu Aston Villa, kiedy to w 43 minucie Maatsen był właśnie ustawiony jako, powiedzmy, ta lewa ósemka, czy lewy obrońca, który wchodzi do środka, a po podaniu piłki do Rashforda był w stanie zabrać mu przeciwników i tym samym Rashford był w stanie złamać do środka. Ale wiecie co, nawet jeśli Rashford wygląda coraz to lepiej pod kątem tego, co dzieje się z piłką przy nodze, gdy ten piłkarz właśnie ją posiada, no to mimo wszystko mnie najbardziej cieszy zmiana u Anglika pod kątem jego nastawienia do gry bez piłki i za to też został powołany do reprezentacji Anglii, tak jak zresztą mówił Thomas Tuchel, kiedy zauważał właśnie na swojej pierwszej konferencji prasowej jako selekcjoner Anglików, że właśnie Rashford wywarł duży wpływ na Aston Villa, od kiedy tam przeszedł, głównie z ławki, ale jego impact był imponujący. Wkład fizyczny był imponujący oraz, co najważniejsze, jego wkład bez piłki, jego umiejętności w obronie, praca, wracanie się do tyłu było imponujące. Miałem mocne uczucie, że powinniśmy go wziąć i popchnąć, aby został na tym poziomie i nie wrócił do starych nawyków. Tak właśnie mówił Tuchel o samym Rashfordzie w ostatnim tygodniu. No i wydaje się, że właśnie ta zmiana pod kątem działalności bez piłki Rashforda i pod kątem aktywności właśnie w tej fazie meczów jest zwyczajnie największa. To znaczy Rash w tym sezonie stał się piłkarzem, który pracuje dużo ciężej bez piłki i nawet tak jak mówiłem w filmie poświęconym po części temu zawodnikowi na początku stycznia, kiedy zauważałem, że on pewnie z United odejdzie. Natomiast właśnie pytanie, gdzie on mógłby odejść, jeśli ma tak wysoką tygodniówkę, a także jeśli nie przykłada się zwyczajnie do pracy bez piłki. Wtedy zauważałem, że choćby porównując późnego Leo Messiego, który wiadomo, że w pressingu zwyczajnie sobie druktał, chodził, nie był zupełnie zainteresowany odebraniem piłki przeciwnikowi, Rashford w wielu momentach, jako piłkarz dużo młodszy, wyglądał zwyczajnie dość podobnie. Dla mnie zawsze symbolem pod kątem tego, jak ślamazarny i leniwy momentami był Rashford bez piłki, było spotkanie z Newcastle jeszcze w zeszłym sezonie, kiedy to, tak jak widzicie, choćby już na samym początku meczu Rashford został ominięty i nawet nie był skory do tego, żeby powiedzmy jakoś aktywnie wrócić za swoim potencjalnie piłkarzem, czyli za Tino Livramento. Nie inaczej choćby było jeszcze później, kiedy też Tak jak widzicie tutaj, był zupełnie niezainteresowany tym, żeby właśnie jakkolwiek zaangażować się w grę obronną United, do czego zresztą wiele osób właśnie się przyczepiało. Z kolei w Aston Villa, tak jak widzicie, ta liczba odbiorów w przeliczeniu na mecz znacznie wzrosła i oczywiście tutaj warto właśnie uwzględnić to, że tych minut jest relatywnie niedużo, w związku z czym pewnie ta liczba jest po części pod wpływem pewnej takiej statystycznej inflacji, natomiast faktem jest, że w wielu momentach, tak jak choćby tutaj, tak jak widzicie, nawet jeśli teoretycznie Brugia zmienia stronę, zalicza przerzut, no to Rashford był w stanie wracać się dużo bardziej dynamicznie, aniżeli właśnie we wspomnianym już meczu z Newcastle. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to są tylko powiedzmy jakieś wybrane przykłady i tak dalej, natomiast moim zdaniem zmiana nastawienia u Anglika jest dość ewidentna. Zatem, jak widzicie, Rashford ma nową rolę nie tylko z piłką, ale także bez piłki. Można mówić, że nowy klub, nowy Rashford. Jak to wszystko się zakończy, o tym oczywiście się przekonamy. Niemniej jednak faktem jest, że Rash wraca właśnie na ten, powiedzmy, swój optymalny poziom i to jest coś, co mimo wszystko pewnie wiele osób cieszy, na czele oczywiście z Manchesterem United, który pewnie tego zawodnika będzie mógł spieniężyć. Ale czy tak się stanie, dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Mam nadzieję, że ten temat Wam się podobał. W tym tygodniu jeszcze wleci film o Brexicie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!